Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Cudownie Was tutaj ponownie widzieć. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy z Zary i z H&M. Zrobiłam ogromne zamówienie i już za chwilę właśnie w tym filmie będę wszystko na żywo mierzyła i omawiała, a linki do każdej rzeczy, którą Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie po rozwinięciu opisu pod tym filmem. Także usiądźcie wygodnie i zapraszam Was do oglądania. I na pierwszy ogień pójdzie to, co mam na sobie. Jakby co, te rzeczy z Zary i z H&M będą się między sobą tak przewijały. Ja będę po prostu mówiła, co jest skąd, bo będę Wam pokazywała to, co po prostu mam pod ręką i tym oto sposobem zaczniemy od koszuli z Zary. Przepiękna, klasyczna koszula. Niby klasyczna, niby taki zwyklak, ale jednak ma tutaj tą kokardkę, którą możemy sobie pod szyją zawiązać i wygląda to niesamowicie elegancko. Myślę, że też bardzo dziewczęco. Pokażę Wam też rękawy, bo są po prostu obłędne. Zobaczcie, tu mają taką falbankę zapinane na dwa guziczki i sama koszula też jest taka bardzo zwiewna, bardzo dziewczęca, bardzo kobieca. Naprawdę daję tej koszuli 10 na 10. No i jak już jesteśmy przy tym, co mam teraz na sobie, to od razu pokażę Wam tą kokardę, którą mam na włosach. Tą czarną pokażę Wam na klipie, który nagrałam na moją rolkę na Instagramie, ale mam jeszcze taką beżową. One różnią się trochę materiałami. Ta czarna jest taka satynowa, a ta jest taka bardziej welurowa, ale zobaczcie, jakie one są przepiękne i obie te spinki do włosów są zapinane na taką klamrę tutaj, więc możecie sobie przypiąć tą kokardę z tyłu do rozpuszczonych włosów, do kucyka i na pewno doda to dziewczęcości i takiej elegancji waszej stylizacji, dlatego że zobaczcie, rozmiar tej kokardy jest super, bo ją faktycznie widać nawet jak mam głowę na wprost, bo ja się bałam, że ta kokarda po prostu zginie i będzie widoczna tylko z tyłu, a rozmiar jest naprawdę super. Zobaczcie teraz, jakbym miała tą samą fryzurę, ale bez tej kokardy, wyglądałoby to tak troszkę zwykło, trochę bym była taka ulizana, a kokarda, zobaczcie, faktycznie moim zdaniem bardzo dużo dodaje, także linki do tych obu kokardek załączam Wam w opisie pod filmikiem też, bo są rewelacyjne. Kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, przychodzi do Was w dwupaku. Są to bluzki, takie klasyki z H&M-u, które były wyprzedane przez wiele miesięcy. I ja te bluzki już u siebie w garderobie miałam i zawsze dostawałam o nie pytania. I co chciałam Wam je podlinkować? Wyprzedane. I naprawdę myślałam, że już ich z powrotem w sprzedaży nie będzie, ale powróciły. Właśnie robiąc zakupy znalazłam je w nowościach i mówię, przecież to są te bluzki, o które zawsze pytacie, więc postanowiłam Wam je pokazać. One przychodzą w dwupaku, takie zwyklaki z długim rękawem, jeżeli szukacie czegoś, co Wam będzie do wszystkiego pasować, czy jakiejś bazy nawet pod sweterek, jak jest zimno, czy pod kamizelkę, No to myślę, że takie zwyklaki warto mieć, zwłaszcza że są w przepięknych kolorach, w odcieniach beżu. Jedna taka jasna, druga ciemniejsza, naprawdę są fantastyczne, jeżeli chodzi po prostu o taką bazę i takie zwyklaki, klasyki, które też w swojej szafie warto mieć, a wyprzedały się ostatnio na wiele, wiele miesięcy, więc warto się zaopatrzyć. Kolejna rzecz, która przyszła do mnie z H&M-u, to ten piękny żakiet. Słuchajcie, jeżeli jesteście aktywne na Instagramie czy na TikToku, to na pewno wiecie, że to był ten wiralowy żakiet. Bardzo dużo dziewczyn go miało, pokazywało, polecało, więc ja też postanowiłam na niego polować <laughs> na stronie H&M-u, bo on bardzo szybko się wyprzedaje, ale bardzo często te rozmiarówki są uzupełniane, więc też zostawię Wam link w opisie pod filmem i jest to taki klasyczny żakiet zapinany na guziki. Szczerze Wam powiem, że wolałabym, żeby te guziki były złote, natomiast myślę, że fajnie wygląda to połączenie tych srebrnych guzików nawet ze złotymi dodatkami, dlatego że nie wiem, czy to widać, ale ten żakiet jest przeszyty taką złotą nitką. Naprawdę nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć, bo ja w podglądzie nie jestem w stanie tego dostrzec. Natomiast tu wszędzie ten żakiet jest biało-czarno-złoty. Jest taka cieniutka, złota niteczka, która właśnie przez niego przechodzi i prezentuje się to naprawdę fajnie i daje nam pole do popisu, jeżeli chodzi o dodatki, czy to złote, czy to srebrne. Bardzo podoba mi się dekolt, jest bardzo elegancki, trochę taki w stylu Gossip Girl. Ja ostatnio wciągnęłam się w plotkarę na Netflixie, więc wszystkie ubrania w tym stylu automatycznie wpadają mi w oko i jakoś tak lądują w moim koszyku. Nie wiem jakim cudem, <laughs> natomiast tak mi się właśnie skojarzył ten żakiet z tym stylem. Myślę, że jest przepiękny i bardzo ładnie wygląda też z tą kokardą z H&M-u, więc tutaj też zostawiam Wam link. Słuchajcie, jak szukałam tego żakietu, to znalazłam przypadkowo, że jest do niego też pasująca spódniczka i postanowiłam ją zamówić z tego względu, że po prostu mi się podobała. Niekoniecznie, żeby nosić to jako zestaw, chociaż też, natomiast myślę, że fajnie będzie ta spódniczka wyglądała też ze zwykłą czarną marynarką lub zwykłym czarnym, klasycznym topem lub z białą koszulą, na przykład z początku tego haulu zakupowego, a ten żakiecik właśnie na przykład z taką czarną spódniczką klasyczną, jak mam teraz, natomiast możemy to połączyć też w jeden set i na pewno oczywiście też jako pasujący set będzie to ładnie wyglądać, tak jak ten żakiet, tak też spódniczka ma złote, srebrne guziczki i tą złotą niteczkę, która tutaj idzie, jak widzicie, to jest dosłownie to samo, więc może przymierzę Wam i pokażę, jak wygląda taki zestaw, gdybyście były zainteresowane. I kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to ten obłędny żakiet z Zary. Tym razem mamy złote guziki, z czego jestem bardzo zadowolona. I w odróżnieniu do poprzedniego żakietu tutaj mamy kołnierzyk. Też bardzo, bardzo fajny, taki gruby, mięsisty materiał.
I ten żakiet jest w odcieniach beżu i ekri. Zrobię Wam zbliżenie, żebyście mogli zaraz zobaczyć. Możemy go nosić zapięty lub rozpięty. Aha, i słuchajcie, tutaj pod spodem mam właśnie ten top, ten taki basic z H&M-u, który pokazywałam Wam na początku haulu. Zobaczcie, jak on tutaj ładnie pasuje. I coś mi przyszło do głowy teraz, czekajcie. Ta kokarda wygląda mi na identyczny kolor i tak też jest. Zobaczcie, jak ona by pasowała teraz też na włosach do tego kompletu z kolei. No pięknie by to wyglądało moim zdaniem. Tak więc widzicie, już od razu pomysły na kolejne stylizacje <laughs> zrodziły mi się w trakcie tego haulu zakupowego. I tu, kochani, zrobię Wam jeszcze zbliżenie na materiał, na te guziki, żebyście zobaczyli. Jest to naprawdę bardzo ładny materiał, a kolory są, jak widać, takie kremowe, kremowo-beżowe, więc naprawdę ten żakiet jest przepiękny. Kochani, jedna z rzeczy, które chyba najbardziej ucieszyły mnie w tym haulu zakupowym, wiem, to dziwne, że akurat to, ale jest to szlafrok. Tak się z niego cieszę, słuchajcie, bałam się zamawiając go, że przyjdzie mi jakaś taka cienka mgiełka, w której po prostu zamarznę, a ten szlafrok jest naprawdę dosyć ciężki, co mnie zaskoczyło. Dosyć taki gruby, jak na materiał, z którego jest wykonany, więc byłam mile zaskoczona, no i podoba mi się długość. Nie wiem, czy mnie teraz będzie fokusowała kamera, więc wybaczcie, jeżeli nie jestem sfokusowana, ale chcę po prostu Wam pokazać tutaj długość. No muszę chyba wyjść z domu, żeby Wam pokazać, <laughs> bo zamiast, wiecie, mieć ujęcie w tą stronę, to na YouTubie muszę mieć poziome, a nie pionowe. W każdym razie tak się prezentuje długość tego szlafroka, jest naprawdę przepiękny. Jeżeli będzie dostępny w innych kolorach, to na pewno zamówię go też w jakimś takim odcieniu beżowym, ale miałam też niestety jeden szlafrokowy fail. A jeszcze jedna rzecz odnośnie tego szlafroka, słuchajcie, powiem Wam, że ja chciałam mieć po prostu coś ładnego, a nie jakieś stare, rozciągnięte dresy do chillowania, na przykład wieczorem, do filmu, czy też nie chciałam, ja mam taki krótki szlafrok, ale w nim usiąść, to jest tak, tu się podwija, tu się zawija, tu coś widać, w ogóle nie jest totalnie wygodny, a teraz mam długi, fajny szlafrok, w którym mogę usiąść jak tylko chcę i jest mi wygodnie. Rano robię w nim makijaż i też no jest po prostu rewelacyjny. Ale druga rzecz, którą zamówiłam i jakby jeżeli ktoś ma taki szlafrok i jest dla Was ok, to super. Mi po prostu chodzi o to, że na stronie myślałam, że zamawiam taki biały, puchaty, misiowaty szlafrok. Źle doczytałam, bo to nie jest taki misiowaty, jak widzicie tutaj materiał. Poczekajcie.
Ja Wam pokażę z bliska i zobaczycie, o co chodzi. To wygląda jak ręcznik. O, zobaczcie, widzicie? To jest taki materiał ręcznikowaty. Teraz to widać na zbliżeniu, prawda? A na stronie, i może teraz też nawet jak będę stała z daleka, o, halo, halo, kamera, oczywiście jak robię zbliżenia, to mnie już nie chce dalej fokusować. Tu jestem. Super. <laughs> Widzicie, z daleka on pewnie wygląda jak taki fajny, mięsisty, puchaty szlafrok, ale nie jest i nie chciałam, żeby to był taki ręcznikowaty materiał, więc ja nawet go, jak widzicie, nie odpakowałam, tylko odsyłam go od razu, bo to nie jest to, czego szukam. Szukam takiego, wiecie, misiowatego, puchatego, fajnego szlafroka, też tej samej długości, żebym jeden miała taki bardziej właśnie satynowy, a drugi taki bardziej cieplutki, jak już się zrobi bardzo zimno. No i słuchajcie, jak już poszłam w zestawy, to koniec. Zestawiłam sobie z tym czarnym szlafrokiem takie czarne, puchate kapcie. Słuchajcie, nie wiem, jak będzie to u Was wyglądało, ale ja w H&M, jeżeli chodzi o kapcie, muszę zawyżać rozmiarówkę, więc tak jak normalnie mam 38, tak to jest 39, ale przez to też te kapcie są wygodniejsze, bo zobaczcie, one tutaj są takie skrzyżowane i ja mam wysokie podbicie i bardzo często to podbicie w tym miejscu nie chciało mi przejść, te kapcie nie były wygodne, dlatego ja nigdy nie lubiłam nosić kapci, bo one dla mnie wcale nie są wygodne, a tu zamówiłam 39 i idealnie mi się to podbicie tutaj mieści, więc jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. To jeszcze nie koniec, poczekajcie, poczekajcie, bo jak zamówiłam czarne, to i oczywiście zamówiłam białe. No w sumie to są takie kremowe. Tak naprawdę to na stronie one są białe czy beżowe? Bo powiem Wam, że na pewno na żywo one są kremowe. Też 39 zamówiłam. Natomiast wydawało mi się, że na stronie były opisane jako białe, ale to taki biały, biały, śnieżno-biały na pewno nie jest. Bardziej bym powiedziała, że są takie kremowe, ale też są naprawdę superanckie, więc muszę tylko sobie domówić jeszcze ten biały szlafrok. No, pierwotnie był taki pomysł, że czarne kapcie do czarnego szlafroka, te beżowe do tego białego, ale że biały szlafrok się wykruszył, to będę <laughs> teraz szukała nowego, co by mi do tych kapci pasował. A jak już jesteśmy przy butach, to pokażę Wam jeszcze jedne perełki z Zary. O Jezu, jakie te buty są piękne. Moje drogie, czy są tu jakieś miłośniczki butów? Zobaczcie, jakie piękne szpilki. I to, co mi się podoba, to, że ta szpila nie jest tak wysoka, że wiecie, żeby niewygodnie mi się w nich na przykład chodziło. Ja teraz mam w planie właśnie nosić te szpilki z rajstopami, właśnie jak będę gdzieś wychodziła wieczorem zamiast kozaków, to właśnie takie zakryte szpilki, ale bardzo spodobała mi się ta kokarda. Teraz tak sobie myślę, czy ja wpadłam w jakiś szał kokardowy, ale no...
Dopiero teraz, jak tak stoję z tymi butami, to sobie pomyślałam, Kuczyńska, wzięło Cię na kokardy, <laughs> ewidentnie. W każdym razie, no wydaje mi się, że są po prostu przepiękne i właśnie tak jak Wam mówię, są wygodne z tego względu, że nie są aż tak wysokie. Są te same szpilki z jeszcze mniejszą szpileczką, natomiast w takich już nie chciałam iść w tak niskie, chciałam coś takiego wygodnego, ale na wysokim obcasie. Kochani, to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym haulu zakupowym. Ja dawno hauli zakupowych nie nagrywałam, dlatego na pewno po wyświetleniach tego filmu będę widziała, czy chcielibyście więcej takich filmów, czy Wam się one podobają, ale też jeżeli chcecie mi pokazać, że chcecie takie filmy na moim kanale, to zostawcie kciuki w górę, zostawcie jakiś komentarz, dlatego że Wasz odzew jest tutaj kluczowy, bo to dla Was właśnie te filmy nagrywam, a już kolejne zamówienie mam w drodze, więc jeżeli będzie zainteresowanie tym filmem, to oczywiście z chęcią nagram dla Was też kolejny haul zakupowy. Dajcie znać, czy sobie coś kupujecie z tego haulu zakupowego, a jeśli tak, to co, bo jestem bardzo ciekawska, jeżeli chodzi o tę sprawę. Ja Wam życzę, kochani, miłego dnia, miłych zakupów i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!